Irene, atacas demasiado rápido las preparaciones.
Irene, zbytnio przyspieszasz, tańcz spokojniej.
Tienes que ir más tranquila.
Lo intento.
Staram się.
Pues deja de intentarlo y hazlo.
Zrób to.
Yo no voy a cambiar la coreografía por ti.
Nie zmienię choreografii dla ciebie, wiem, że to potrafisz.
Sé perfectamente que lo puedes hacer.
Vale.
Dobrze.
Vamos desde arriba.
Od początku.
Para, para.
Przerwij.
Irene, sigue sin estar bien, ¿eh?
Irene, nie tak. Jeśli nie przygotujesz się dobrze, Izrael ci nie pomoże.
Si no marcas bien tu preparación, Israel no te puede ayudar.
Vale.
Dobrze.
¿Tengo que buscar otra Giselle?
Mam znaleźć nową Giselle?
No, no es eso.
Nie.
Solo necesitamos más ensayos.
Potrzebujemy więcej prób.
No, no los hay.
Nie mamy czasu.
O resuelvo esto ya o tengo que buscar otro.
Załatwmy to teraz albo poszukam innej.